Nie ma dostępu do vendora, tak? Tam jest fundacja, można ich wesprzeć, mieć niby jakiś tam wpływ na to, ale to jest mit. My to robimy troszeczkę inaczej. Czym wspieramy? O samych usługach, które świadczymy i które są oczywiście płatne, opowiem za chwilkę. Przede wszystkim kto rozwija tego Matrixa, tak? Rozwija go squiz, czyli my. Jednak mamy taką jednostkę, która nazywa się squiz Labs. Ona jest finansowana w bardzo specyficzny sposób, ponieważ tak jak tam widzieliście, Nowa Zelandia, Australia, bla, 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 tak naprawdę tych biur w Australii jest dość dużo, bo aż 6. Jedno w Tasmanii, potem jest Nowa Zelandia, Australia, Edynburg, Nowy Jork, Szczecin. Fajnie się wpasowuje, nie? <laughs> Przy czym...
Właśnie my myśleliśmy na początku, że wy się tak ze Szczecina rozwinęliście, nie?
No, to byłby plan. <laughs> Ale będziemy się rozwijać, ponieważ w nomenklaturze, a propos no, nomenklaturze squiz, squiz Poland to jest tak naprawdę squiz Europe. Zresztą bardzo dużo rzeczy musimy tutaj właśnie troszeczkę zmieniać, tak? Typu nie jestem WCM consultant, tylko CMS, jesteśmy squiz Poland, a nie squiz Europe. Ale tak, tutaj właściwie to jest taki nasz przyczółek, w szczególności dlatego, że mamy duże zaplecze technologiczne tutaj, ale będziemy stąd tak sieć rozwijać, bo tak naprawdę te biura, które są w Edynburgu czy w Londynie, one odpowiadają tylko i wyłącznie za wyspę. Ich w ogóle reszta Europy nie interesuje i to jest na naszych barkach, dlatego też ogólnie jest o tyle ciekawa praca u nas, czy tam z nami, ponieważ realizujemy wszystkie projekty, które są w Polsce, w Niemczech, gdzieś w Hiszpanii, ich nie mamy może zbyt dużo, ale jednak. No i oczywiście też mamy zrzucane projekty od matek, tak, czyli z Australii i z Londynu. Stąd nasi deweloperzy często jeżdżą w jedno i w drugie miejsce. Do Australii trzeba już zazwyczaj pojechać na minimum 3 miesiące. To nie jest tak jak do Londynu, że można sobie pojechać, tydzień poimplementować czy podewować i wrócić. Do Australii to są 3 miesiące. Ja mam tego pecha, że jestem konsultantem, więc w ramach New Business na przykład wysyłają mnie do Australii na tydzień, tak? 2 dni lecę, <laughs> 3 dni jestem na miejscu i 2 dni wracam. I potem nie wiem przez tydzień, co się dzieje. Niemniej jednak wracając do squiz Labs. Squiz Labs jest takim osobnym biurem. Ono się mieści w Sydney, tudzież jak powiem w zasadzie w Sydney. I ono jest utrzymywane przez wszystkie te biura, o których wspomniałem, tak? Ponieważ większość biur, które mamy, są to biura, wiadomo, biznesowe, które świadczą te usługi, o których gdzieś tam tutaj wstępnie powiedzieliśmy, powiem, jakie są dokładnie usługi. Są też biura, w których są tylko biznesowe jednostki. Takim biurem jest na przykład Nowy Jork czy Edynburg. To nie ma w ogóle programistów, oni zajmują się tylko sprzedażą naszych usług i te projekty są robione gdzieś indziej. No niemniej jednak są to powiedzmy dochodowe biura, dochodowe oddziały i każdy z takich oddziałów zrzuca się, oddaje część swoich dochodów i z tego jest finansowany squiz Labs. I to jest to, co utrzymuje jakby ten zespół programistyczny. To jest tam około 30 osób, które zajmują się rozwojem naszych produktów, głównie produktu squiz Matrix.
W jaki sposób rozwijamy ten produkt? To też jest bardzo ciekawe, ponieważ jesteśmy open source'em, więc sensem samego open source'a, jednym z jego największych atutów jest to, że rozwija go społeczność, tak? Nie wygląda to na takiej zasadzie, że sobie siedzi jakiś tam jeden z drugim programistą i mówi, o, teraz dodamy jakąś tam super, super trima na przykład, to będzie fajne, wszystkim się to spodoba. To tak nie wygląda. Rozwijany jest to na takiej zasadzie, że mamy bardzo rozbudowany roadmap. Jakbyśmy tutaj sobie to rozwinęli, to są wszystkie nasze produkty i jakieś tam jeszcze inne rzeczy. I są robione tikety, tak, które funkcjonalności wypadałoby poprawić, które wypadało dodać. Do tego ma dostęp każdy pracownik Squiz, który jest właśnie tym pomostem jakby pomiędzy potrzebami naszych klientów, tak? Że jeżeli wiemy, że na przykład, nie wiem, a propos takiego ticketu na przykład w Polsce, no to nasz Matrix jest świetnie zintegrowany z bramkami płatności, ale nie takimi, które występują u nas. <laughs> No poza PayPalem, który w sumie już jest. Tak, więc na przykład jeden z takich świeżych ticketów jest na przykład poszerzenie o dodatkowe bramki płatności tego systemu, żeby on mógł lepiej odpowiadać na potrzeby polskich klientów czy z tej części Europy. Tematem przewijającym się notorycznie zawsze WYSIWYG, <laughs> który działa masakrycznie chyba pod każdym CMS-em ostatecznie. Ale w ten sposób jest rozwijany ten produkt i klienci, którzy mają właśnie SLA, też mają dostęp do tego roadmapa. Oczywiście mają do niego też dostęp programiści Squiz Labs, którzy bardzo są zaangażowani w nasze forum, tak? To jest już klasyczne forum znane z innych open source'ów, gdzie społeczności się udzielają. I ten open source, poza tym, że jest wsparty w ten sposób poprzez nasze usługi, ale to jest jakby już aspekt biznesowy, o którym powiem, pozwala, można może myśleć, że no, to nie jest taki do końca super open source, bo jakaś tam firma trzyma nad nim pieczę, ale ma każdy możliwość rozwijania go sobie, dewelopowania w nim, ale co daje to, że my nad nim trzymamy pieczę? To, że jest to system przede wszystkim bardzo bezpieczny. Tak, nie wspominając na przykład już w ogóle o Joomli, której nie znoszę, choć wiem, że niektórzy używają. <laughs> To jest to system bardzo niebezpieczny, szczególnie w przypadku takich dużych wdrożeń, tak, wdrożeń rządowych, wdrożeń korporacyjnych. Typo 3 miało taki okres, na który się uwzięli, to po prostu wpadka za wpadką. Nasz system jest poddawany regularnym audytom bezpieczeństwa, chociażby przez to, że pracujemy z australijskim rządem, więc oni robią te niezależne audyty. Ponadto zlecane są te audyty w ramach naszej działalności i w tym momencie kod jest jakby rozwijany spójnie, w sprawdzony sposób, przetestowany sposób, tak? Właśnie poprzez Squiz, ten roadmap, klienci mają możliwość, nawet czasami takie tikety są częściej rozpatrywane, gdzie jakiś młody deweloper, który ma dostęp na Squiz, mówi: słuchajcie, uważam, że u was to jest trochę kiepskie, poprawiłem to, bo to wygląda lepiej. No ale nie jest to sobie wprowadzane na hura, czy w jakimś tam dziwnym release'ie, tylko Squiz Labs to bierze na warsztat, sprawdza poprawność tego kodu, sprawdza to pod kątem bezpieczeństwa i dopiero w kolejnym upgrade'zie taka funkcjonalność zostaje dodana.
Czy sam Squiz ma wbudowane w siebie jakieś forum dyskusyjne, czy...
Między sobą, w sensie u nas internie?
Nie, nie, w sensie mówię o samym oprogramowaniu. Jeżeli powiedzmy chciałbym zrobić deployment i klient się mnie pyta, proszę mi zrobić taką i taką stronę, ale ja chciałbym mieć forum na tej stronie również.
Tak, on akurat tylko connect, wiesz co, sama kwestia integracji jest bardzo mocno rozwinięta. On jakby domyślnie jest gotowy do PHPBB, żeby z nim współpracować, aczkolwiek ostatnio przy dwóch implementacjach, które mi przychodzą do głowy, to i tak korzystaliśmy z IPP B. Więc to nie ma problemu. Tak samo świetnie sobie kooperuje z Moodlem. Bo teraz dla Naczelnej Izby Lekarskiej między innymi Moodle'a stawiamy i łączymy go, integrujemy go z Matrixem. I nawet bardzo szybko się to robi i łatwo. Wiadomo, że czym mocniejszy poziom z integracji, tym więcej to zajmuje czasu, ale zrobienie tego, żeby wymieniał użytkowników, ewentualnie przekazywał, to wszystko na XML-ach śmiga, więc tutaj nie ma właściwie problemu, żeby to połączyć. A wracając do innych forów, to jest tak jeszcze forum nasze, którym <laughs> można sobie...
Które na IPP stoi.
Tak. Nie, ona chyba stoi... A nawet nie wiem.
Im wyżej nawidętno.
Trzeba byłoby sprawdzić w źródle.
A na jakiej licencji macie jakąś swoją, czy?
Nie, GPL.
A zdarzył się już fork? Czy nie?
Nie. Z tego co wiem.
Albo nie wiedzą.
Albo nie wiem.
Albo nie wiecie. No, ale raczej byłoby wiadomo, no bo to...
Tak. Powiem wam, że też a propos w ogóle, czasami jak ktoś słyszy o tym systemie, pozna go, mówi, kurczę, faktycznie ma tyle funkcji, jest otwarty, chyba będę go sobie go wdrażał. No ale on się nadaje jednak do dużych wdrożeń, więc trudno, znaczy dużych.
Znaczy o to miałem pytać później, pewnie sama instalacja CMS-a pewnie wymaga sztuczek magiczek, które znacie tylko wy, czy tak nie jest?
Nie. Nie, nie.
Znaczy w drugą stronę. Później zrobili wglądu graficznego, może być problemu.
To powiem, wiesz co, ja do tego przejdę, a jak będę próbował uniknąć tematu, to bym chciał, to zapytaj o to.
Gdzie jest haczyk, nie?
Nie, nie, nie ma żadnych. Powiem Ci szczerze, że będę mówił o modelach współpracy, więc też przy okazji postaram się Wam rzucić mniej więcej liczbowo czy godzinowo. W skrócie ogólnie to wygląda tak, że jeśli chodzi o próbowanie robienia biznesu na naszym sofcie, jest on o tyle trudny, że trzeba mieć tak zwanych high profile clients, tak? A w tym momencie te godziny, które są potrzebne na implementację, jednak zajmują już dużo czasu, tak? To są projekty minimalnie na 300-350 godzin, a my po prostu robimy to szybciej. Tak? Ja mam po prostu zespoły, które 8 godzin dziennie tłuką w sumie Matrixa, więc nikt tak szybko nie wyimplementuje czegokolwiek jak oni.
No to jest model biznesowy open source'u generalnie, nie?
Dokładnie. Do tego mamy bardzo ciekawą stronę. My jako squiz Poland mocno walczymy o to, żeby była wreszcie spolszczona, bo nie będę ukrywał, że jak oni sobie... Jedynym minusem, który w sumie i błędem, który popełnili te 13 lat temu w Australii, było to, że nie pomyśleli, że w sumie ktoś w innym języku mógłby chcieć z tego softu korzystać. My go możemy właściwie spolszczyć. No i mamy problem, żeby spolszczyć ten interfejs edytorski, który nazywa się ES. Niemniej jednak backend systemu jest troszeczkę trudniejszy do spolszczenia, bo trochę rzeczy mają shardcodowanych. Jak sobie przetłumaczymy, to coś przestaje działać. <laughs> Ale trwają prace nad tym, żeby to zmienić.
No i staramy się jakkolwiek rozwinąć tą polskojęzyczną społeczność, tak? Bo mamy trochę osób, które z tego pracują, które mają ze sobą kontakt. Niemniej jednak nie ma takich dużych sajtów typu forum, tak? Wszyscy nasi klienci korzystają z tego anglojęzycznego forum albo z żadnego, ewentualnie dzwonią do nas. Tak samo ten squiz Matrix Manuals site, bardzo fajny, właściwie krok po kroku wyjaśnia, w jakim systemie co tam wyimplementować i zrobić. A dodatkowo jeszcze wiadomo, no cała dokumentacja jakby dla deweloperów, tak? Jak sobie stworzyć custom obiekty, jak to instalować, jak to skalować i tak dalej, i tak dalej. Te usługi, o których mówiliśmy, to są te wszystkie. W dużym skrócie dzielimy jakby na trzy segmenty, tak? Jest to segment analityczny, który tak naprawdę ma jak najmniej wspólnego z czysto taką technologiczną pracą. Tutaj w dużej mierze właściwie konsultanci, zespoły kreatywne mają coś do powiedzenia, ewentualnie koledzy z deva, którzy zajmują się integracjami, tak? To jest dużym wyzwaniem przy każdym projekcie, że przy tego typu dużych klientach, przy tego typu dużych wdrożeniach super rzadko zdarza nam się zrobienie nowego serwisu, tak? Bo ktoś ma pomysł i sobie go zrobi, chyba że tam w ramach właśnie jakichś teraz tych funduszy, on to jest bardzo popularne, ale zazwyczaj są to olbrzymie, olbrzymie strony, które trzeba zmigrować. I tutaj panowie od integracji, mamy taki zespół Migration Officers się nazywają. <laughs> Oni się tym zajmują, to są potężne rzeczy, między innymi na przykład Główny Urząd Geodezji i Kartografii, tam było cała masa, cała masa treści, przy czym też jest bardzo ciekawe to, że Matrix daje bardzo duże możliwości właśnie integracyjne, więc też nie wszystko się do systemu migruje. Jakieś bazy geodetów, czy teraz na przykład dla Naczelnej Izby Lekarskiej rejestr lekarzy, to sobie wszystko stoi z boku na ich bazach, które oni mają, i do tego są wbudowane konektory standardowe, jakieś tam SQL-owe, czy jakiekolwiek pytania i one wyświetlają to potem w odpowiedni sposób w systemie. Niemniej jednak świadczymy tego typu usługi analityczne. Tutaj ja najwięcej sobie działam, żeby powiedzieć klientom, jak powinno to wyglądać. Tutaj też temat między innymi tej ustawy o dostępie do informacji. Tutaj się też wchodzi na taki grząski grunt typu technologia, standardy, czy Flash na przykład tak właściwie nie dyskryminuje tej ustawy. Więc staramy się klientom tutaj. Ta praca, powiem wam szczerze, że wygląda tak, że albo klient nie wie zupełnie nic, <laughs> więc trzeba mu od początku do końca pociągnąć go za rękę i przeanalizować mu to wszystko, albo rzucają jakąś specyfikację, która tak naprawdę jest z kosmosu i nie trzyma się, nie ma rąk i nóg i trzeba klientowi uzmysłowić, że nie, to nie o to chodzi, to strona nie jest dla ciebie, tylko dla twoich odbiorców, zastanówmy się, kto nim jest i jak to wszystko zrobić, żeby to działało. Następnie następuje, jak to wszystko gdzieś tam ogarniemy, jest stworzona specyfikacja, plan projektu i zaczynamy robić wszystkie z tych rzeczy. Nie będę się teraz jakoś super rozwodził na temat tego, jak długo, jak się implementuje takie oprogramowanie, bo może nie każdego z Was też to interesuje.
Zwróćcie, że jest tego dużo i to powiem potem, jak będziemy omawiać modele biznesowe. No i na samym końcu możemy zapewnić wsparcie, tak? Tutaj jest właśnie jakiś helpdesk, tutaj mamy hosting i ewentualnie service level agreement, tak? To jest tylko i wyłącznie gwarancja, to jest też ważne, żeby zauważyć. Nawet nasi klienci czasami nie czują tej różnicy, myśląc, że kupują sobie wsparcie, mają automatycznie gwarancję, albo że mając gwarancję mają wsparcie. Mając gwarancję mają tylko wsparcie na rzeczy, które się popsują. Słucham.
Ci, którzy mieli po półtorej bańki na sekundę, byli hostowani u was czy na zewnątrz?
U nas. Znaczy w sensie u nas. My jako squiz nie mamy swojego data center.
Znaczy nie, no wiadomo, pytam, czy wy się tym opiekowaliście.
Mamy dostęp, wiadomo, no, dużo naszych klientów hostujemy, więc mamy tych serwerów dość, dość dużo.
Ale chmura czy dedyki?
Mamy też chmurę. Mamy dwie chmury właściwie. Jedną chmurę mamy w Stanach i ona jest głównie wykorzystywana przez Australię, czasami dla jakby przez londyńskie biuro, które odpowiada za Nowy Jork i te amerykańskie projekty, ale ich nie jest dużo. Mamy chmurę w Anglii, która notabene stoi na serwerach, które są w bunkrze. Jeżeli kojarzycie to data center, The Bunker. To jest chyba najbezpieczniejszy data center w Polsce, w Europie. Tam między innymi na przykład też hostujemy klienta, który nawet nie jest naszym takim do końca klientem. My dla nich świadczymy takie małe usługi między City handlowe, na przykład się hostuje też w bunkrze. My jako squiz Polska, jeżeli nie mamy klienta, który koniecznie musi mieć hosting w Polsce, mamy data center też w Niemczech. Czy korzystamy, mamy umowę z data center w Niemczech.
A któryś z tych polskich klientów, tych rządowych, się zdecydował właśnie na data center poza Polską?
Mhm.
Tak?
Znaczy, wiesz co, rządowy, mogę powiedzieć, to nie jest tajemnica, ale totalizator sportowy na przykład hostuje się za granicą.
Publiczny, rozumiem.
Przy czym tutaj warto zauważyć, że każdy z tych dużych klientów, w szczególności rządowych, oni mają swoje data center, tudzież mają swoje serwerownie i tak naprawdę, jeżeli mają odrobinę oleju w głowie, czują różnicę pomiędzy trzymaniem strony internetowej a wszystkich swoich danych, tak? Które zazwyczaj właśnie też w tym przypadku my tylko wyświetlamy na stronie, sobie zasysamy je, ich tam fizycznie nie ma, więc tutaj no, polecamy, to jest po prostu wydajniejsze finansowo, tak? No to data center za granicą są dużo, dużo tańsze. Pomijam chmurę, która jest no, rewelacyjnym rozwiązaniem.
A te chmury, z których korzystacie, dwie chmury są na tej samej technologii, czy na dwóch różnych?
To jest nasza technologia.
Aha, wasza. Czyli nie powiecie z
Mhm.